Witajcie w kolejnym odcinku z naszej symulacji mundialu w FIFA dwadzieścia trzy. Dzisiaj czekają nas starcia półfinałowe i na początek mamy od razu wielki hit tego naszego symulowanego mundialu, czyli mecz Argentyna kontra Brazylia, do którego już za moment tutaj przejdziemy. Pomijamy sobie oczywiście te scenki, bo przede wszystkim interesuje nas samo to starcie, więc pomijamy sobie również to i przechodzimy do tego spotkania. W komentarzach możecie teraz pisać, jak uważacie, która drużyna wygra to spotkanie oraz której kibicujecie. No, ma, no a my obserwujemy już tutaj ten mecz. Argentyna tutaj zaczyna i tak naprawdę mamy już tutaj pierwszą groźną akcję już w pierwszych minutach, bo to wygląda całkiem obiecująco. Messi bardzo długo utrzymuje się przy piłce, wciąż się przy niej utrzymuje, podanie do De Paula, strzał i jest gol już w szóstej minucie tego meczu. Argentyna obejmuje prowadzenie, no i zaczyna się to dla nich naprawdę fantastycznie. Zobaczymy sobie jeszcze powtórkę tej bramki. No tutaj Messi naprawdę wykonał fantastyczną robotę, trzeba przyznać, utrzymując się przy tej piłce bardzo długo. Zanotował świetną asystę, no i tak jak już powiedziałem, Argentyna obejmuje prowadzenie. Warto w tym momencie jeszcze przypomnieć sobie, jak Argentyna w ogóle dotarła do tego półfinału. Nie będziemy się cofać aż do fazy grupowej, ale przypomnę, jak to było w fazie pucharowej, gdzie w jednej ósmej finału Argentyna trafiła na Danię i wygrała dwa do zera. Natomiast w ćwierćfinale trafiła na Holandię i w tym spotkaniu Argentyna wygrała trzy do jednego. Tym samym trafiła na Brazylię. Za chwilę jeszcze sobie streścimy, jak to było w przypadku Brazylijczyków, natomiast na razie obserwujemy ich akcję, która kończy się rzutem rożnym. Zobaczymy, jak ten rzut rożny przez Brazylijczyków zostanie wykorzystany. Będzie na pewno rozegrany krótko, już to widzimy. Neymar przy piłce. Podanie do Paquety, Paqueta do Richarlisona i jak to się tutaj zakończy. Dużo podań, ale jak na razie wygląda to całkiem nieźle. Wciąż się utrzymują Brazylijczycy przy piłce i tutaj wisiał w powietrzu rzut karny, ale sędzia nie dopatrzył się przewinienia, więc możemy teraz szybciutko wrócić do tego, jak Brazylia w ogóle znalazła, znalazła się tutaj w półfinale. W meczu jednej ósmej finału trafili na Koreę Południową, wygrali to spotkanie trzy do dwóch. Korea tam dzielnie sobie radziła, ale za chwilę do tego wrócimy, bo znowu akcja po, yy, Argentyny, ale sprawnie przerwana przez Brazylijczyków. Więc tak jak mówię, Brazylia z Koreą wygrała trzy do dwóch, ale nie było to dla nich łatwe starcie. Natomiast w jednej czwartej finału, w ćwierćfinale trafili na Niemców, z którymi wygrali dwa do zera. Wydaje się, że to był nawet dla nich dosyć łatwy mecz, a teraz mamy wyrównanie. Brazylia również strzela bramkę, dwudziesta piąta minuta, no i jest trafienie, jest wyrównanie i ten mecz zaczyna się tak naprawdę od początku. Wszystko jest w tym momencie jeszcze możliwe. Bardzo ładne tutaj wykończenie, na listę strzelców wpisał się Richarlison. No i zobaczymy, jak ten mecz będzie się toczył dalej. Jak na razie wydaje się, że jest bardzo wyrównany. Obie drużyny skutecznie atakują, wyglądają ich ataki naprawdę ładnie.
Mecz całkiem przyjemny dla oka, trzeba przyznać. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało teraz. Alvarez nie utrzymał się przy piłce. Obrońcy brazylijscy tutaj bez większych problemów sobie poradzili. Warto jeszcze oczywiście wspomnieć, jaki drugi mecz półfinałowy nas tutaj czeka, bo to będzie mecz Hiszpanów z Polakami, którzy sensacyjnie do tego półfinału trafili. Pewnie większość z Was sobie przypomina mecz ćwierćfinałowy z Iranem, który był naprawdę ciekawy, a teraz Brazylia strzela drugą bramkę. No i słuchajcie, w tej chwili Brazylia jest bliżej finału. Fantastyczna akcja, piękny gol, po raz drugi Richarlison wpisuje się na listę strzelców. Obejrzymy sobie jeszcze tutaj powtórkę, jak to wyglądało, ale naprawdę Brazylia te ataki ma fantastyczne. A znowu jeśli chodzi o obronę Argentyny, to wydaje się, że za dużo miejsca Brazylijczykom y, oni zostawiają. No a jak się zostawi zbyt dużo miejsca Brazylijczykom, no to oni bez problemu są w stanie to wykorzystać. Mają fantastycznych skrzydłowych, fantastycznych napastników. No i tak to się wtedy kończy. Wydaje się, że obrona Brazylii jest bardziej szczelna, no ale zobaczymy, jak to będzie w tej akcji, bo znowu Argentyna przed szansą. Czy tutaj będzie jeszcze podanie, które dojdzie do adresata? Dokładnie tak się dzieje. I jak widzimy, chyba Alvarez, chociaż nie jestem pewny, wpisuje się na listę strzelców. Nie skończyła się jeszcze pierwsza połowa meczu, a mamy już wynik dwa do dwóch. Naprawdę grad goli w tym meczu półfinałowym. Upewnijmy się jeszcze, kto jest strzelcem. Tak jest, Alvarez wpisuje się na listę strzelców. czterdziesta druga minuta. Zobaczymy, czy Brazylia będzie w stanie jeszcze tutaj cokolwiek w tej pierwszej połowie meczu zrobić, zdziałać, żeby przybliżyć się do zwycięstwa w tym spotkaniu. No jest jeszcze troszeczkę czasu. Zobaczymy, ile, ile sędzia doliczy. Widzimy, że jest minuta doliczona. Ładne podanie i słuchajcie, ta połowa zakończy się wynikiem trzy do dwóch dla Brazylii. Neymar wpisuje się na listę strzelców. No i naprawdę mamy tutaj niesamowite spotkanie. Tak jak już mówiłem, grad goli. Zobaczymy, czy w drugiej połowie również będzie to tak wyglądało, ale trzeba przyznać, że obie drużyny bardzo odważnie przystąpiły do tego meczu. Chyba bardziej odważnie niż można się było tego spodziewać. Więc pierwsza połowa pod znakiem pięciu bramek tutaj nam stanęła. Naprawdę ciekawie ten mecz się nam tutaj rozwija. Jeśli chodzi o statystyki, no to widzimy, że Brazylijczycy wyglądają nieco lepiej. No i wydaje się, patrząc również po wyniku oczywiście, że to oni są bliżej wielkiego finału, a Argentyna jest w tym momencie bliżej meczu o trzecie miejsce. No ale oczywiście nie odbieramy im tutaj szans na to, że jeszcze coś zdziałają, bo mimo wszystko grają bardzo dobrze.
Jeżeli tylko obrona będzie się lepiej spisywać, a atak dalej będzie działał tak jak w pierwszej połowie, to tutaj wszystko jest jeszcze możliwe. Więc teraz obserwujemy właśnie akcję Argentyny. Wciąż utrzymują się przy piłce. I czy sobie z tym poradzą? Wciąż przy piłce Argentyńczycy Alvarez. Alvarez czy będzie jeszcze kogoś szukał? Tak, De Paul przy piłce, Gomez, De Paul po raz kolejny, Alvarez. I słuchajcie, jest trzy do trzech, pięćdziesiąta czwarta minuta. Niesamowite spotkanie pomiędzy dwiema potęgami z Ameryki Południowej. Naprawdę, to co się tutaj dzieje, yy, ciężko aż odnaleźć słowa, żeby to opisać. Pięknie rozegrana akcja, no i bramkarz, widzimy, nawet się nie rzucił, nie miał żadnych szans, yy, żeby obronić ten trudny strzał. Więc Brazylia zaczyna od środka, no i zobaczmy, jaka będzie odpowiedź Brazylijczyków na kolejną bramkę ze strony Argentyny. Natomiast niesamowite jest to, że padło już w tym meczu sześć bramek, a tak naprawdę mamy sytuację, która można powiedzieć, no jest takim rozpoczęciem meczu od początku, od zera. Argentyńczycy tutaj czysto odebrali piłkę, jest kontra, zobaczymy, jak ona zostanie rozegrana. Jak na razie wygląda to całkiem obiecująco, prą naprzód Argentyńczycy. Tutaj czekamy na jakieś kolejne podanie, bardzo sprawnie sobie radzą. Ar- Brazylijczycy nie są w stanie jak na razie odebrać piłki. Zobaczymy, jak to się rozwinie. Podanie do Messiego. Czy Messi będzie strzelał? Jeszcze szuka De Paula. Znowu podanie do Messiego. Oddaje do Alvareza. Messi. No bardzo długo zwlekają ze strzałem, ale Alvarez to wykańcza. Jest cztery do trzech. sześćdziesiąta siódma minuta i to jest hat-trick Alvareza. To jest hat-trick argentyńskiego napastnika. Niesamowita sprawa. Zobaczmy jeszcze powtórkę. No bardzo długo tutaj utrzymywali się przy piłce. Piłkarze Argentyny szukali okazji takiej, można powiedzieć, stuprocentowej, żeby ta bramka padła na pewno. I trzeba przyznać, że całkiem sprawnie poradzili sobie tutaj z obroną Brazylii. Wydaje się, że obrona obu zespołów nie do końca sobie w tym meczu radzi, choć ciężko powiedzieć, czy to jest problem obrony, czy może bardziej kwestia tego, że po prostu atak obu zespołów jest po prostu niesamowity w tym meczu. No teraz Brazylijczycy nie byli w stanie tutaj opanować piłki, wyszła ona za linię. Widzimy, Alvarez schodzi, w jego miejsce Martinez, więc dosyć istotna zmiana w szeregach Argentyny. Czasu zostaje coraz mniej i tak jak przez większość meczu wydawało się, że to Brazylia jest bliżej finału, tak teraz bliżej jest Argentyna, tym bardziej, że to oni właśnie mają teraz akcję. I być może ta akcja, no nie, chciałem powiedzieć, że zakończy nam ten mecz, bo gdyby tutaj padła bramka, to tak by się prawdopodobnie stało. No ale Brazylijczycy bez problemu przejmują tą piłkę. No i teraz to oni stają przed szansą yy, zrobienia czegoś wielkiego, ale no trochę przekombinowana ta akcja, za dużo trików, natomiast odbiór następuje w bardzo groźnym miejscu dla Argentyny. Yy, no ale tutaj czysto interweniowali argentyńscy obrońcy. osiemdziesiąta trzecia minuta już wybija, więc tego czasu jest naprawdę niewiele.
No i jeszcze Argentyna w akcji. Zobaczymy, jak to rozegrają. Jak na razie spokojne tutaj wycofanie. No ale widać, że szukają jeszcze tego piątego gola. No brzmi to niesamowicie, biorąc pod uwagę, jakie to jest spotkanie, że tutaj aż tyle bramek pada. No i słuchajcie, być może ostatnia szansa Brazylii na to, żeby doprowadzić jeszcze tutaj do dogrywki. I ta szansa jest ogromna. Czy będzie jeszcze jakieś podanie? Tak jest, podanie i strzał i gol. Neymar wpisuje się na listę strzelców. dziewięćdziesiąta minuta, jest cztery do czterech. Niesamowite spotkanie nam się tutaj zrobiło. I wygląda na to, że będziemy mieć za chwilę dogrywkę. Jeszcze jest szansa dla Argentyny, jeżeli szybko tutaj będą to rozgrywać, ale nie, nie rozgrywają tego szybko, więc słuchajcie, przed nami dodatkowe trzydzieści minut. Brazylijczycy przedłużyli swoje szanse, strzelając tą bramkę w dziewięćdziesiątej minucie i sprawili, że w tym meczu będziemy mieć jeszcze więcej emocji. Jeśli chodzi o statystyki, to zdecydowanie poprawiła je Argentyna w tej drugiej połowie meczu. Wyglądają w tej chwili całkiem dobrze. No ale obie drużyny już z pewnością zmęczone, obie drużyny już z pewnością tutaj będą miały problem, żeby atakować tak intensywnie jak do tej pory, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czy ten mecz zakończy się rzutami karnymi, czy może rozstrzygnie się w dogrywce. W tej chwili ogromna szansa dla Argentyny, ale piękna interwencja yy, Alissona. Więc będzie rzut rożny dla Argentyńczyków. No i słuchajcie, ostatni mecz, który oglądaliśmy w ramach tej naszej symulacji mundialu, to był mecz Hiszpania-Portugalia. On się zakończył wynikiem trzy do trzech po dogrywce i mieliśmy rzuty karne. Czy to będzie drugi mecz z rzędu na tym mundialu, który zakończy się rzutami karnymi? No wiele na to wskazuje, jest to bardzo możliwe, ale zobaczmy, jak potoczy się ta akcja Argentyny. No fatalna strata y, piłki przez argentyńskiego napastnika teraz. No i zobaczymy, czy Brazylia wykorzysta ten kontratak, który naprawdę zapowiada się całkiem nieźle. Rafinha przy piłce, no ale strata piłki dosyć niefortunna. No i to Argentyna ma teraz szansę na piątą bramkę w tym meczu. Jest przy piłce Messi i Messi marnuje niesamowicie dogodną, właściwie stuprocentową sytuację. Teraz fatalne podanie i ten mecz, ta pierwsza połowa dogrywki zakończy się wynikiem cztery do czterech. Rozbrzmiewa ostatni gwizdek sędziego w tej pierwszej połowie. No i przechodzimy sobie do drugiej części dogrywki. No trzeba przyznać, że tutaj naprawdę bardzo blisko była Argentyna, żeby zdobyć tą swoją piątą bramkę. To by ich bardzo znacząco przybliżyło do awansu do finału, no ale zmarnowali fantastyczną sytuację. Więc czekamy na to, co się wydarzy w drugiej połowie dogrywki i odliczamy już te ostatnie minuty, które dzielą nas od rzutów karnych. Martinez przy piłce. Zobaczmy, jak ta akcja Argentyńczyków się potoczy. Czy będzie szukał tutaj podania, czy będzie próbował sam. Jak na razie próbuje sam. No i próbował też w ostatniej chwili tutaj podania, ale to nie za bardzo wyszło. Natomiast utrzymują się jakimś cudem jeszcze przy piłce Argentyńczycy.
Yy, no tutaj dużo, dużo kombinowania, ale bardzo trudno się przedrzeć. Yy, no zobaczmy, jak to się potoczy. Udało się ostatecznie Martinezowi to załatwić. Palacios, strzał i jest gol. Niesamowite, że w tej sytuacji pada bramka. Pokonany Alisson. No i to Argentyna znowu przybliża się do wielkiego finału yy, mundialu, a oddalają się w tym momencie rzuty karne. Yy, no naprawdę niesamowita akcja. Bardzo długo Argentyńczycy to ciągnęli i teraz szanse Brazylijczyków na to, żeby jeszcze wyrównać, są naprawdę nieduże. To już jest sto osiemnasta minuta yy, meczu. No i w tej chwili ostatnia szansa na to, żeby do tych rzutów karnych jeszcze doprowadzić. Czy piłka wyjdzie na aut? Wychodzi, więc te nadzieje jeszcze są przedłużane. Vinicius zaczyna od rzutu z autu, niepotrzebnie wycofuje, jest minuta tylko doliczona, muszą Brazylijczycy bardzo szybko tutaj atakować i tak się dzieje, atakują szybko. Jest wciąż jeszcze szansa na bramkę, strzela Casemiro i jest gol, słuchajcie. sto dwudziesta trzecia minuta, nie, to nie był Casemiro, to był Richarlison, przepraszam bardzo. Kolejna bramka Richarlisona i coś niewiarygodnego. Brazylijczycy w dosłownie ostatniej sekundzie wykorzystują swoją wielką szansę na to, żeby doprowadzić do rzutów karnych. Tutaj nie ma żadnej innej opcji. Argentyna rozpocznie i będzie gwizdek. Tak się właśnie dzieje. pięć do pięciu w tym meczu półfinałowym. Niesamowite rozstrzygnięcia, niesamowity mecz za nami. No i jak widzimy, Argentyna, im dłużej to spotkanie trwało, tym wyglądała coraz lepiej. Bardzo dobre statystyki. No ale ostatecznie wszystko rozstrzygnie się w rzutach karnych. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Yy, I czy ta bramka Brazylijczyków w ostatniej chwili zdobyta sprawi, że ostatecznie znajdą się w finale. Zaczyna Acuña. Zobaczmy. Bra- broni fantastycznie Alisson, więc Argentyna oddala się w tym momencie od awansu. A co zrobi Neymar? Długi rozbieg. Czy będzie bramka? Tak jest. Bardzo delikatny strzał w środek, może troszkę bardziej w lewą stronę. Messi strzela i broni Alisson strzał Leo Messiego. Strzela Fabinho, jest gol. dwa do zera dla Brazylii w tym momencie w rzutach karnych i wydaje się, że to, że to właśnie Brazylia yy, powinna awansować do finału. Wykorzystuje swoją szansę Martinez, jeśli to był on, chyba tak. Rafinha bezproblemowo strzela ten rzut karny. No i w tym momencie do piłki pod-, podchodzi Fernandez. Jeżeli Alisson to obroni lub Fernandez nie trafi w bramkę, to Brazylia jest w finale. Pada bramka, więc nadzieje Argentyńczyków są tutaj jeszcze przedłużane. No ale w tym momencie Richarlison podchodzi do piłki i jeżeli strzeli teraz bramkę, to Brazylia jest w finale mundialu. Zobaczmy, czy tak będzie. Pewnie wykorzystuje tą jedenastkę. Tuż przy słupku strzela fantastycznie, nawet gdyby bramkarz go wyczuł, to to było prawdopodobnie nie do obrony. Więc słuchajcie, pięć do pięciu w spotkaniu Argentyny z Brazylią, ale to Brazylia jest górą w rzutach karnych.
Takie rozstrzygnięcia są tego meczu. Zobaczmy jeszcze ten wynik ostatecznie, jak on się przedstawia. W rzutach karnych widzimy cztery do dwóch, cztery do dwóch dla Brazylii. No i poznaliśmy w ten sposób pierwszego finalistę naszego symulowanego mundialu oraz drużynę, która znajdzie się w meczu o trzecie miejsce, a będzie to Argentyna. No i słuchajcie, teraz przechodzimy do drugiego meczu półfinałowego, czyli do meczu Polska-Hiszpania. Spotkanie, na które z pewnością wielu z Was tutaj czekało od samego początku tego odcinka. Zobaczymy, jak Polacy sobie tym razem poradzą. Tak więc rozpoczynamy drugie spotkanie półfinałowe. Polacy w białych koszulkach, Hiszpanie w czerwonych. No i zobaczymy, jak to spotkanie się potoczy. Tak jak przy poprzednim meczu, szybciutko przypominamy, jak to było w przypadku obu drużyn w fazie pucharowej. Polska wygrała dwa do jednego z Francją w jednej ósmej finału, natomiast w ćwierćfinale pokonali Iran po dogrywce cztery do dwóch. Fantastyczna dogrywka tam w wykonaniu Polaków. A teraz bardzo groźna akcja zespołu Hiszpanii. Zobaczmy, jak się to potoczy. Pedri przy piłce. Długo dosyć się przy niej utrzymywał. Asensio tutaj będzie jeszcze pewnie szukał podania, ale fatalne to podanie. No i Polacy bez problemu tą piłkę przejmują i będzie szansa na kontrę. Jeśli chodzi o drużynę Hiszpanii, to wygrała ona z Kanadą dwa do jednego w jednej ósmej. Natomiast w ćwierćfinale, tak jak już mówiłem, pokonali Portugalię po rzutach karnych. W samym meczu było trzy do trzech. No i w ten sposób znaleźli się tutaj. A teraz była naprawdę groźna akcja Polaków, która niestety kończy się niedokładnym podaniem, czyli podobnie jak poprzednia akcja Hiszpanów. Zobaczymy, jak teraz tą szansę wykorzysta Hiszpania. Jak na razie trochę spokojnej gry w środku pola. Zobaczymy, jak tą akcję będą chcieli rozegrać. Jak na razie dużo, dużo podań. Fantastyczny strzał tutaj Olmo chyba, ale piękna też interwencja Wojciecha Szczęsnego. Będą mieć rzut rożny Hiszpanie. Zobaczymy, jak go rozegrają. Nie będzie to rozegranie krótkie. Jest dośrodkowanie i Polacy tą piłkę odbierają. Natomiast nie na długo. Pedri, Laporte przy piłce. Tutaj było podanie na skrzydło, ale nieudane. Kamiński przyjmuje tą piłkę i teraz przy piłce Zieliński, Lewandowski. On podaje do Szymańskiego i tutaj bardzo y, dobry był pomysł. Piłkę chciał posłać Szymański do Kamińskiego. Gdyby to się udało, byłoby naprawdę blisko bardzo dobrej y, okazji do strzelenia bramki, ale jak na razie to Hiszpanie przy piłce. Y, strzał tuż obok bramki, ale było naprawdę groźnie w tej sytuacji. No ale od bramki rozpoczyna Wojciech Szczęsny. Tutaj krótko widzimy, rozpoczyna podanie. Zobaczymy, co będą w stanie tutaj wypracować Polacy. Krychowiak przy piłce podaje do Szymańskiego. Lewandowski. Akcja powoli przyspiesza i wygląda całkiem w tym momencie obiecująco. Na skrzydło do Frankowskiego. Lewandowski. No ale niestety Polacy troszeczkę tutaj, trzeba przyznać, się pogubili.
No i piłka znowu po stronie hiszpańskiej i tutaj teraz jest szansa na całkiem dobry kontratak. Czy to będzie przerzucenie na drugą stronę? Nie. Jest podanie do Gaviego. Czy ta piłka do niego dojdzie? Nie dochodzi. Tutaj bezproblemowo udaje się ją Polakom wybić z własnego pola karnego, natomiast Hiszpanie wciąż przy piłce. No trzeba przyznać, że Hiszpania wygląda w tym meczu lepiej niż Polska i tak naprawdę tego można się było spodziewać. Polacy tutaj prawdopodobnie głównie kontrami będą atakować, w ten sposób będą wyszukiwać swoich szans. Zresztą bardzo podobnie to wyglądało w meczu z Francją, który, przypominam, Polacy wygrali dwa do jednego. Tam również Francja dominowała, natomiast Polacy wykorzystywali fantastycznie swoje kontry, dzięki czemu ostatecznie to właśnie oni byli górą. Kończy nam się już powoli ta pierwsza połowa i w przeciwieństwie do meczu Brazylii z Argentyną nie mamy tutaj żadnych bramek. Sędzia nie dolicza ani minuty, ale jeszcze pozwala grać Hiszpanom, natomiast niezbyt długo. Koniec tej pierwszej połowy, która kończy się wynikiem zero do zera. Przypominam, że poprzedni mecz na tym etapie to już było trzy do trzech. Jeśli chodzi o posiadanie piłki, to widzimy, że jest ono zdecydowanie lepsze po stronie Hiszpanów. Dwa strzały oddane przez nich, Polska niestety jak na razie ani jednego strzału nie oddała. No ale zobaczymy, jak potoczy się ta druga połowa meczu. Polacy zaczynają przy piłce Frankowski. Utrzymał się przy niej bardzo dobrze. Szymański, Kiwior, Krychowiak podaje do Lewandowskiego, ale Lewandowski niestety traci piłkę. Szkoda, bo można było tutaj coś fajnego rozegrać. No a w ten sposób szansa dla Hiszpanii się pojawia i jest to szansa, którą być może wykorzystają, bo wygląda to naprawdę dobrze. Asensio, czy będzie szukał podania? Piękne podanie piętką. Olmo, Pedri. Pedri podaje do Gaviego i Gavi strzela bramkę na jeden do zera. pięćdziesiąta czwarta minuta i Hiszpanie obejmują prowadzenie, no co wisiało tutaj w powietrzu tak naprawdę od samego początku spotkania. No bo jak widzieliście sami po statystykach, zespół hiszpański jest tutaj dużo, dużo lepszy. No ale oczywiście nie odbieramy szans Polakom, którzy być może teraz zaatakują nieco odważniej, spróbują swoich sił. No i zobaczmy, jak ta akcja się potoczy. Lewandowski podaje do Frankowskiego, ale niestety Frankowski do tego nie dał rady dobiec. To nie było też najlepsze podanie. Wydaje mi się, że troszeczkę zbyt odważne zagranie. No i znowu szansa dla Hiszpanów. Gavi przy piłce. Strzelec jak na razie jedynej bramki. Podanie na skrzydło do Torresa. Torres podaje do Asensio i Asensio strzela bramkę na dwa do zera, więc w tym momencie Hiszpanie bardzo znacząco przybliżają się do finału, w którym najprawdopodobniej się znajdą. Bardzo ładna bramka, no tutaj niewielkie szanse Wojciech Szczęsny miał. Bardzo sprytny i mocny strzał Asensio.
No i zobaczymy, no jest jeszcze troszkę czasu, teoretycznie oczywiście szansę jeszcze Polska tutaj ma, żeby odrobić te dwie bramki, no ale jeżeli Polacy będą grać w ten sposób, będą tracić łatwo piłkę, będą tak niedokładnie podawać, no to raczej nie ma tutaj większych szans, tym, raz, tym razem yy, Hiszpania tutaj atakuje. Yy, bardzo szybkie w ogóle tutaj akcje mamy, yy, za którymi ciężko momentami nadążyć. No i w tej chwili sytuacja Polaków. No chciałem powiedzieć jedna z takich ciekawszych i lepiej, lepiej zapowiadających się od dłuższego czasu, ale niestety strata piłki dosyć szybka. No ale zobaczymy, jak to się potoczy, bo znowu Polacy przy piłce i wygląda to całkiem nieźle. Frankowski, podanie do Lewandowskiego, Zieliński miał okazję, ale niestety ostatecznie Hiszpanie tą piłkę przejmują. siedemdziesiąta piąta minuta. Coraz mniej czasu, żeby tutaj jeszcze wpłynąć na wynik meczu. Piłka wychodzi na aut i Hiszpanie od autu za moment rozpoczynają. Kamiński, widzimy, schodzi. W jego miejsce piłkarz z numerem siedemnastym. Zaraz zobaczymy, kto to jest. Czy nam się to wyświetli w lewym górnym rogu? Czekamy na tą informację, ale wydaje się, że to już się nam tutaj nie pokaże. Jednak jest Żurkowski, widzimy w miejsce Kamińskiego. No a teraz akcja Polaków, ale kolejne bardzo niedokładne podanie Lewandowskiego. No niestety, no Polska w tym meczu wygląda naprawdę słabo. Tak jak dotychczas w tych wszystkich spotkaniach, które rozgrywali Polacy, wyglądali na naprawdę mocny zespół. Nawet wtedy, gdy grali z Francją i to Francja była dominatorem, to Polacy wyglądali na zespół, który broni się fantastycznie i ma fantastyczne kontry. Tutaj tego Polacy nie pokazują. Więc zobaczymy, jak te ostatnie minuty się potoczą. No ale wszystko wskazuje na to, że, za, że w kolejnym odcinku będziemy świadkami meczu Argentyna kontra Polska w ramach meczu o trzecie miejsce, a tymczasem Hiszpania przypieczętowuje swoje zwycięstwo, okazałe zwycięstwo w tym spotkaniu, strzelając bramkę na trzy do zera. Mnóstwo miejsca tutaj zostawili napastnikowi drużyny hiszpańskiej, no i w ten sposób Pedri wpisuje się na listę strzelców. No więc mecz Argentyna-Polska w, w ramach spotkania o trzecie miejsce to będzie mecz, który oczywiście już na tym mundialu miał miejsce w fazie grupowej, kiedy to Polacy Argentynę pokonali trzy do jednego. Więc no naprawdę będzie to ciekawe spotkanie. Argentyńczycy oczywiście będą tutaj faworytami, ale jednocześnie będą chcieli się zrewanżować za nieudane spotkanie yy, grupowe. Natomiast w, te, w tym momencie Hiszpania wygrywa z Polską trzy do zera, tak więc słuchajcie, znamy już komplet spotkań, które na tym mundialu jeszcze nam zostały. Będzie to spotkanie Argentyna-Polska w meczu o trzecie miejsce oraz spotkanie Brazylia-Hiszpania w finale. Z obu tych spotkań będą oddzielne odcinki w najbliższym czasie, natomiast za dzisiejszy już bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia następnym razem.